Zaszczyt poprowadzić tę konferencję. Zostałam zaproszona przez Stowarzyszenie Zrzeszenie Dekretowiec, by ją poprowadzić. Ja z takich głośniejszych spraw prowadzę m.in. sprawę o 110 hektarów pod Stadionem Narodowym. Wiele z osób, które tutaj będą się wypowiadały, prowadzą właśnie tego typu sprawy. Witam bardzo serdecznie przedstawicieli zaproszonych gości. Bardzo mi miło przywitać pana prezydenta Marcina Święcickiego. Witam serdecznie. Wiem, że w tym gronie znaleźli się przedstawiciele Biura Rzecznika Praw Obywatelskich. Witam serdecznie. Wiem, że zaszczyciła nas swoją obecnością także osoba ze strony Ministerstwa Skarbu Państwa. Witam serdecznie. Jeżeli są jacyś przedstawiciele posłów bądź senatorów, bardzo bym prosiła o wskazanie, czy takowi są. Wiem, że jest przedstawiciel jednego, bardzo mi miło. Witam serdecznie. Witam także dziennikarzy, zaproszonych gości, członków Zrzeszenia Dekretowiec, osób, które są dotknięte problemem dekretu Bieruta, a także wszystkich sympatyków. No i jeżeli są jacyś przeciwnicy, także bardzo mi miło Państwa wszystkich ugościć na tym spotkaniu. Pozwolę sobie przedstawić temat. Temat to, czy Platforma Obywatelska zwróci nieruchomości warszawskie zagarnięte dekretem Bieruta? Wystąpienie dekretowca do prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej o inicjatywę legislacyjną zwrotu w naturze bez kosztów. Konferencję uroczyście otworzy pan prezes Aleksander Grabiński.